Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wujo. Dzisiaj przemielimy dwie czapki. Ta czapka została zasponsorowana przez mojego dobrego przyjaciela Ozzza. To obecnie ma nick Pyro, jeszcze ma Broker. Szczere pozdrowienia, no i zemsta Juriego. Wszyscy pamiętamy tą czapkę. Dobra, no wytwórzmy coś cudownego. Błaga, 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 błaga. Kurwa. Mać. Nie, naprawdę, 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 naprawdę. Śmietnikowy nurek, no co to ma być, no co to ma być, no, no ludzie, no, no jak takie coś mogą w ogóle dawać? Polowy rejestrator pola walki, wypierdzielaj mi stąd. Już bym wolał nawet, nie wiem, o, są. Boże, no. Koktajle kapitana. Wygląda, jakby miał downa przez to. Trzymaj saperkę w ręku. Widzicie to w pełnej okazałości, co to ma być, no to po prostu... Oj, patrz, jeszcze tutaj nie są oteksturowane od dołu, dobrze. Także ma być taka wyrwa. Kto wie. Kto wie. O, do zobaczenia, jak to będzie na serwerze. Boże, co ja najlepszego zrobiłem. Dobra, jesteśmy na serwerze. Przerażające, prawda? Czy to w ogóle można nazwać dobrym przedmiotem? To nawet jeden dwadzieścia dwa nawet nie jest warte. No, no ludzie, no jak kpicie sobie. Pewnie to za chwilę znowu przemienię, że to mieć za chwilę, bo to kolejny odcinek będzie pewnie. Tak to wszystko przemielę, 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 powracam, przemierę. Jeszcze tutaj coś wymieszam, no i kurde będzie. Osobiście tak. To chyba tyle z tego odcinka. Ja oczywiście zapraszam na serwer War trzy. Już na nowym I P. Po tym, co się stało, to każdy wie. Nowych, nowych bywalców zapraszam do wchodzenia, żeby sobie pograli, a starych, jak wiadomo, niech nie grają dalej. Tutaj pojawią się poradniki, które będą wam tutaj tłumaczyć wszystko z tego moda do T F dwa. Z wami pożegnam. Hejka!